Witajcie, moi drodzy widzowie, top 5 najlepszych frakcji AI, czyli tak naprawdę omówię to względem argumentów i zastosowań, jak to wygląda. Na pierwszym miejscu zdecydowanie dałbym krasnoludy. Dlaczego krasnoludy? Krasnoludy mają bardzo dobry automat, bardzo dobrze ich przelicza, ze względu tego, że każda u nich jednostka ma bardzo duży pancerz, posiadają latające balony, które mają jeszcze lepszy przelicznik i dodatkowo, jeśli chodzi o dominację, zawsze będą gdzieś tam dominowały z tego względu, że krasnoludy są w dobrym paśmie porozstawiane, bo tutaj mamy Ungrima, tutaj mamy Torgrima, tu jest Torek, Belegar, oni są w miarę blisko siebie, no bo jednak są w górach i mają taki plus, że z tymi frakcjami, co walczą, no to mają w sumie bardzo dobry przelicznik automatu, z tego względu, że walczą gdzieś tam z orkami, walczą na przykład, nie wiem, królami grobowców, ewentualnie z, nie wiem, Krogiem, czyli jaszczuroludzie. Więc moim zdaniem oni mają tutaj zdecydowanie najlepszą szansę do wyjścia z każdej sytuacji. Jeśli chodzi też o dominację, gdybym puścił kilka razy dominację, znaczy automaty takie względem gdzieś tam 100-200 tur, to sądzę, że w 99% byłyby krasnoludy zawsze gdzieś górą. Tym bardziej krasnoludy są pozytywną frakcją, więc mają większą szansę zawarcia jakichś sojuszy. Jak wcześniej gdzieś tam oglądaliście moje filmiki, to mówiłem właśnie o tym, że krasnoludy jako pozytywna frakcja mają duży przeskok względem właśnie zawierania sojuszy, otrzymywania dodatkowych goldów i dzięki temu komputer bardzo szybko się rozwija względem armii, robi bardzo mocne też te armie, tym bardziej na poziomie legendarnym, bo ja tutaj mówię tylko względem poziomu legendarnego. Będę starał się też robić pod względem naturalnego czy normalnego, jak to będzie po prostu wyglądać, czy będą jakieś większe zmiany, czy nie. Moim zdaniem top 1 to zdecydowanie chwilowo krasnoludy, tym bardziej, że zawierają oni sojusze z Imperium, gdzie Imperium jest drugą, top 2 najsilniejszą frakcją względem komputera, jak sobie radzi na kampanii. Mimo że krasnoludy mają wiele frakcji, bo przeważnie gdzieś tam można liczyć, że Torgrim, Ungrim, Torek i Belegar to jest taka czwórka, która zawsze się będzie dobrze utrzymywała. No bo Malakai Makaisson czy Grombrindal, oni tam już słabiej się trzymają i czasem przetrwają, czasem nie. Jeśli chodzi tutaj właśnie o Imperium, no Imperium mają, wiadomo, mają tutaj Karla Franza i mają Elzę von Draken. Te dwie frakcje zdecydowanie Imperium górują nad wszystkim. Jest jeszcze opcja Baltazara Gelta, który jest w Kataju, ale Baltazar Gelt to tam powiedzmy czasem przetrwa, czasem nie, bo to jest zależne od tego, co Skaveni tam wykminią i jak Kataj sobie poradzi z chaosem. W większości gdzieś tam Kataj, czy tam na przykład Baltazar Gelt padają od, nie wiem, czy to z tego Eskina, klan Eshin, albo ewentualnie właśnie od chaosu, więc tam jest trochę słabiej.
Ale tutaj względem na przykład Imperium, czyli Karla Franza i Elspeth, oni zdecydowanie górują tutaj względem walki na przykład na, nie wiem, wampiry, na, nie wiem, drychę, czy tam na przykład na orków, którzy gdzieś tam się przebijają, czy tam na przykład Kemlera. No oni zdecydowanie wygrywają tutaj każdą kampanię. Mi się nie zdarzyło, żeby oni gdzieś tam przegrywali kampanię, odkąd weszła Elspeth von Draken, a tym bardziej teraz po tych zmianach, gdzie mają jeszcze bardziej przyspieszony tryb zdobywania wszystkiego, to sądzę, że tutaj się to raczej nie zmieni. Jedyną zmianą może być tego względu, jeśli my wybierzemy frakcję, nie wiem, takiego Kemlera, weźmiemy frakcję negatywną, nie wiem, Bebzola i mielibyśmy opcję podbijać tutaj te frakcje, no to wtedy by się trochę to pozmieniało. Krasnoludy dalej by się trzymały, bo do krasnoludów byśmy tak szybko też nie dotarli, a na przykład Imperium szybko by upadło. To jest moje zdanie oczywiście, każdy może mieć inne, każdy może mieć inne doświadczenia. Ja staram się ze względu tego, co gdzieś tam doświadczyłem, co też przetestowałem w delikatnym stopniu, zauważyć, jak to po prostu wygląda względem świata. Trzecią frakcją, która jest bardzo mocna i też często zdaje się, że może zdominować, są to Skaveni. Na przykład taki Pestilence ma teoretycznie najlepiej, jeśli chodzi o Skavenów, z tego względu, że on szybko pokona Itze, jeśli zawrze na przykład sojusz z mrocznymi elfami, to zdecydowanie całą lustrię przejmuje bez żadnego problemu, bo na przykład taki kult Soteka to dla niego nie jest żaden problem. Pod względem tego, co rekrutują Skaveni, to automat dla nich jest bardzo przychylny, tym bardziej, że szybko rekrutują na przykład kulomioty, spacz ognie i to jest zdecydowanie przebitka w automacie. Gdy się coś zmieni względem siły pocisków, względem na przykład, nie wiem, zasięgu, to może być to ulegnie jakiejś tam zmianie, ale chwilowo na ten czas zdecydowanie to nie ulegnie zmianie. Na przykład klan Eshin zdecydowanie też w Kataju sobie radzi z tego względu, że mam powiedzmy sojuszników mrocznych elfów, chaos i oni rzadko ze sobą się gdzieś tam wspierają na samym początku. W późniejszym etapie wygląda to już różnie, ale klan Eshin zdecydowanie gdzieś tam sobie góruje. Jeśli chodzi o Moldera, Molder zdecydowanie niszczy cały Kislev. Jedynie Moldera może zatrzymać Krasnolud i Imperium. Nikt inny go tutaj zdecydowanie nie zatrzyma. Jeśli chodzi tutaj o resztę gdzieś tam skawenów, Mors sobie dobrze radzi, tylko Mors ma ten problem, że tutaj może się łatwo połączyć na przykład Imryk z krasnoludami, dolne krasnoludy też mogą przyjść jako wsparcie i Mors może mieć duży problem. Na początku Mors też fajnie gdzieś tam plądruje, wszystko zdobywa. Potem kwestia, jak się potoczą gdzieś też sojusze. Jeśli chodzi o Rictusa, Rictus dużo gdzieś tam działa, tylko że Rictus bardzo często wypowiada wojnę wszystkim dookoła i to może być po prostu problem.
Ale jak dla mnie Skaveni to takie top 3, jeśli chodzi o frakcję, może nie taką finalną dominację, bo tutaj jest ciężko, bo nie mają z kim za bardzo zawrzeć sojuszy i jak nie zawrą tych sojuszy, no to automatycznie mają przesrane. Przejdźmy w takim razie do top 4. Top 4 to myślałem, że to będą mroczne elfy i sądzę, że dalej będę utrzymywał się przy tym, że to są jednak mroczne elfy, z tego względu, że mroczne elfy są w bardzo dobrym położeniu na mapie. Jeśli chodzi też o automat, mają dobre przeliczniki, bo ich jednostki, które oni gdzieś tam rekrutują, mają po prostu dobre przeliczniki i sobie gdzieś tam radzą zdecydowanie z tymi frakcjami. Tak samo jak na przykład elfy wysokiego rodu, tylko elfy wysokiego rodu mają moim zdaniem gorszy przelicznik automatu i tutaj sobie już może mniej radzą. Ale znowu ilość, która tutaj gdzieś tam dysponują mroczne elfy, ilością frakcji w jednym miejscu, daje im tą przewagę, że komputer teraz rekrutuje bardzo dużo armii, więc nawet gdy mają słabszej jakości armii, ale znowu pójdą pod ilość, no to są w stanie odeprzeć wiele ataków i radzą sobie powiedzmy znakomicie. Ale wracając już do tego top 4, czyli do mrocznych elfów, no to mroczne elfy zdecydowanie są moim takim top 4 pod automat komputera, bo mają bezpieczną miejscówkę. Elfy są bardzo siebie gdzieś tam przytulone, bo tutaj mamy kult rozkoszy, tutaj mamy Malekita, tu mamy staruchę, tu mamy Malusa. W sumie cała czwórka jest bardzo dobrze do siebie tam przytulona i radzą sobie znakomicie. Jedynie na przykład Lokhir czy na przykład 1000 Paszcz to są gdzieś tam odrzuceni, ale na przykład 1000 Paszcz często będzie zawierać sojusz ze Skavenem, więc oni we dwójkę spokojnie podbijają te frakcje, które tutaj są. Czasem się jeszcze zdarzy, że z wampirami się dogadają i to zwiększa ich szanse pokonania całej właśnie tutaj lustri. Dodatkowo jeszcze miałem wspomnieć o Skavenie w sumie, bo Skaven to tutaj niszczy całą Bretonię, niszczy leśne elfy i spokojnie jakby z Bebzolem się dogadał, są w stanie zniszczyć wszystko tutaj. Ale z tym to różnie bywa, no bo oni się tam raczej nie chcą dogadać ze sobą. Jeśli chodzi o taką piątą frakcję, no piątą frakcją miałem trochę problem, bo mógłbym powiedzieć, że z jednej strony jaszczury, ale z drugiej strony jaszczury dostają straszny łomot po patchu i moim zdaniem jaszczury spokojnie mógłbym raczej wykreślić z top 5. Jeśli chodzi o top 5, to powiedziałbym, że to są elfy wysokiego rodu. Z tego względu ewentualnie elfy wysokiego rodu lub na przykład zielonoskórzy. Tylko tutaj tak, zielonoskórzy to na pewno Grimgor sobie dobrze radzi z komputera. Z tego względu, że on jest po prostu mocny, bardzo szybko raszuje i ma w stanie szybko ogarnąć dużą kasę. Jedyną opcją, żeby go zatrzymać, to jest sojusz Kataju plus krasnoludów, bo inaczej on po prostu przejedzie po wszystkim. Tylko znowu patrząc na innych gdzieś tam orków, to jeszcze krwawe ręce mają szansę gdzieś tam coś przycisnąć i ewentualnie Grombebzol. To są trzech orków, którzy mają gdzieś tam jakieś szanse coś zrobić. Bo jeśli chodzi o Azaga, o Skarśnika, no to oni są po prostu słabi i raczej nic z tego ciekawego nie wyniknie.
Więc moim zdaniem bardziej bym się skłaniał ku elfom, mimo że są, powiedzmy, gdyby walczyły elfy na orków, moim zdaniem by to przegrali. Tylko że kwestia położenia, które gdzieś się znajdują, mają szansę jakby dłużej przetrwać, mają szansę zawrzeć więcej sojuszy, bo są pozytywną frakcją, więc wtedy zdecydowanie top 5 moim zdaniem zajmują elfy, bo mają po prostu większe szanse na sojusze, mają lepsze położenie, jest więcej frakcji wrzuconych w jednym miejscu i dzięki temu mają większą szansę pokonania innych przeciwników. Dzięki też tym sojuszom, wspierania sojusznika daje im to ogromną przewagę. Też powstanie filmik, który będzie opowiadał o top 5 najgorszych frakcji, bo takie oczywiście też się znajdują, które odpadają bardzo szybko, nie mają szansy się nawet rozwinąć, mimo że założenie było inne, no to wygląda to w praktyce inaczej. Dajcie mi też znać w komentarzach, co myślicie o tym i jakie na przykład wasze frakcje są, a nie wiem, że komputer najlepiej sobie nimi radzi na top 5. I oczywiście zapraszam do lajkowania, subskrybowania i do następnego. Cześć, cześć, cześć!